Siemaneczko widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować tą maszynę, którą nagrywam. Nazywa się ona OBS Studio. No, jeśli chcecie nagrywać też filmiki na YouTube'a, jest to bardzo proste, jest ona darmowa. Wpisujecie sobie OBS Studio. Mogę też wam powiedzieć, piszcie w komentarzach, jak odpalić Windowsa w Windowsie, czyli komputer w komputerze. I na tym komputerze, na którym jesteście, możecie sobie instalować co chcecie na tym sztucznym komputerze, który jest prawdziwy. To VirtualBox, maszyna w maszynie tak zwana. I na tym VirtualBoxie możecie sobie tworzyć nowe Windowsy, jakie chcecie, i instalować na przykład wirusy. Nie przejdą na wasz komputer, więc jeśli chcecie, mogę, jeśli ktoś będzie chciał w komentarzach, to mogę wam powiedzieć, i możecie sobie przetestować, jeśli mi nie ufacie, czy program jest bezpieczny za pomocą VirtualBoxa, albo też możecie tam instalować co chcecie. Pokażę też go wam na koniec odcinka, więc wchodzimy sobie w o coś takiego obsprojekt.com. Z tego co wiem. Wiecie co, zobaczę na dwie strony, bo ja już nie pamiętam, z której pobierałam, z tej. Schodzicie sobie, jesteście na tej stronie obsprojekt.com i klikacie pobierz instalator, to się wam pobierze. Ja niestety nie mam do czego otwierać, jak sam jestem właśnie w tym programie. Klikacie sobie na folder. Możecie też tutaj, jak się wam pobrało. Pobrana. I ja tutaj mam coś takiego, widzicie? To jest ten OBS. Ja od niedawna go miałem, ale naprawdę z niego dużo korzystam. Jest bardzo przydatny. Mogę też zrobić poradnik. Jeśli chcecie go aktywować, to tutaj na dole klikacie plus. Nazywacie go ekran z grą i klikacie OK. I potem tutaj kolejny plus. Przechwyt ekranu. Wpisujecie sobie tutaj przechwyt ekranu i po prostu klikacie OK. I będziecie mieli właściwości. Ja to sobie usunę, bo już mam jeden. Bo właśnie ten mam. I tak się konfiguruje ten program. To wszystko. Pa, pa.